Nie do końca wiadomo, czym tak naprawdę ma być Edge 50 Pro. Cena tego modelu wskazuje, że ma to być bardziej premium smartfon niż średniak, aczkolwiek w cenie 3000 zł jest mnóstwo, mnóstwo konkurencji dla tej Motoroli.
Edge 50 Pro trafił mi się w wariancie perłowym. Pamiętacie Huawei P60 Pro? To jest właśnie podobna wariacja, tylko w nieco tańszej odmianie, mam wrażenie. Tutaj plecki też się różnią między konkretnymi egzemplarzami. Ja nie jestem fanem tego rozwiązania, ale wiele osób zwróciło uwagę na ten motyw i bardzo chwaliły design 50, więc może faktycznie coś w nim jest. Bardzo ładnie ukryto wyspę z aparatami, która tak nieśmiało wyłania się z obudowy. Ramka jest aluminiowa, telefon dobrze leży w dłoni, a na froncie jest szkło Gorilla Glass, ale Motorola nie podaje, która dokładnie to generacja. Teraz standardem w Motorolach jest certyfikat IP68, który pojawia się w dużo tańszych smartfonach, więc o odporności i w tym modelu nie zapomniano.
Przypominam jednak, że... No, to są właśnie motogesty. Przypominam jednak, że zanurzenie tego smartfona może odbywać się tylko w słodkich wodach.
Ekran jest zagięty. Na ogół we współczesnych smartfonach już nie muszę mówić, że tak zagięty ekran stwarza problemy w postaci przypadkowych dotknięć krawędzi, bo to nie występuje. Niestety ten trend Edge 50 Pro łamie, bo czasami zdarzy się krańcem dłoni wprowadzić jakąś niechcianą komendę. To nie jest nagminne, ale tak 4-5 razy przytrafiło mi się to przez 2 tygodnie. Ekran w tym modelu to OLED o przekątnej 6,7 cala, także jest to większy niż mniejszy panel. Mamy tutaj podwyższoną nieco rozdzielczość, także to takie Full HD++, ale Motorola beznadziejnie to nazywa, wprowadzając termin Super HD, co może powodować konsternację i niezrozumienie. Niemniej jest to podobna droga, którą Xiaomi podąża, serwując ostatnio ekrany 1,5K. Mamy odświeżanie 144 Hz, które obsługuje tryb adaptacyjny. Ten z kolei potrafi schodzić minimalnie do 60 Hz, a rzeczonych 144 Hz nie zobaczymy w tym trybie, poza testem wydajności Antutu, bo oczywiście telefon jest trochę cwaniaczkiem. Niemniej ten tryb jest dynamiczny, także w gruncie rzeczy broni się. Kolorystycznie to świetny ekran, barwy są żywe, bardzo nasycone, także zdrowo. Producent deklaruje szczytowo 2000 nitów jasności. W 45-stopniowym upale w ostrym słońcu sprawował się ten wyświetlacz bezbłędnie i mocno mnie zaskoczył. Ramki dookoła ekranu są przyzwoite, ale to też żaden rekord świata.
Snapdragon 7 generacji trzeciej jest jednym z najsłabszych punktów tego smartfona, jeżeli faktycznie Edge'a 50 Pro rozpatrujemy w wyjściowej cenie.
Bo to ogólnie niezły procek, ale za słaby na taki sprzęt. Szczególnie gdy spojrzymy na rodzaj pamięci. UFS 2.2. Serio? Moim zdaniem to wstyd w tej klasie cenowej, tak po prostu. UFS 4.0 nie oczekuję, choć Poco jest w stanie zaoferować ten typ pamięci, kosztując 1000 zł mniej, ale UFS 3.1 jest obligatoryjny w mojej ocenie. W Polsce mamy wariant 12 GB RAM i 512 GB przestrzeni na pliki i to jest uczciwe.
Niestety niefortunne połączenie średniego procesora i nieadekwatnej pamięci komplikuje znacząco mi ocenę tego smartfona również na innej płaszczyźnie, bo abstrahuję już od nie najlepszego wyniku w Antutu. Motorola nawet w dużo tańszych smartfonach potrafi unikać sytuacji, gdy telefon się zatnie, spowolni, a w takim semiflagowcu niestety takie rzeczy widywałem i to dosyć regularnie. Podkreślam regularnie, a nie często, ale jednak. Długie odpalanie aparatu czy lekkie zamrożenie systemu, gdy korzystamy z gestu obracania telefonu, żeby zrobić zdjęcie, to niechciane rzeczy. Wychodzenie z aplikacji okraszone lekkim przycięciem czy finalnie jakieś dziwne błędy pokroju tego, który teraz widzicie na ekranie, bo udało mi się to nagrać. Spowolnienia można zrzucić na barki średniej wydajności, ale ten w gruncie rzeczy ma wystarczająco mocy, żeby radzić sobie z dużo trudniejszymi procesami. Na przykład montaż kilkudziesięciominutowego vloga nie sprawił mu żadnego problemu. Wychodzi na to, że Motorola zapewne tak się spieszyła z tym modelem, że po prostu zwaliła sprawę z systemem, co nie zdarzało jej się wcześniej na tym poziomie. Może to wina inna, taka, że Motorola już nie ma czystego Androida i interfejs nazywa Hello UI. Startujemy z Androidem 14 i obietnicą trzech dużych aktualizacji Androida oraz 4 lata wsparcia zabezpieczeń wypuszczanych co kwartał. Mamy nowy ekran personalizacyjny z zarządzaniem motywami. Tam też możemy zrobić własną tapetę przy użyciu sztucznej inteligencji, ale musimy algorytmowi przedstawić inną fotę do inspiracji. Także to takie AI naprawdę mierne, a rezultaty są moim zdaniem fatalne. Moto AI to podejście Motorola do sztucznej inteligencji. Reszta to usługi od Google, także stricte autorskiego AI od tego producenta tak naprawdę jeszcze nie mamy. Za to dysponujemy szeregiem ciekawych apek, jak na przykład Moto Unplugged, które tworzy nam odizolowaną przestrzeń, która z kolei na określony czas odłącza nas od powiadomień i bodźców zewnętrznych.
Biometria w tym smartfonie jest ok. Rozpoznawanie twarzy działa w większości w warunkach oświetleniowych. Mamy też skaner podekranowy linii papilarnych, ma się rozumieć. Z nimi nie miałem problemów, także te elementy na pewno nam nie przeszkadzają.
Komunikacyjnie nie mam zastrzeżeń, mamy 5G, jest wsparcie kart eSIM, NFC, jakość połączeń jest należyta, Edge 50 Pro spoko działał z Android Auto, także te kwestie komunikacyjne były bezproblemowe w czasie, gdy korzystałem z tego smartfona. 4,5 tysiąca mAh to nie jest żaden imponujący wynik jak na tego rodzaju smartfona. Nie da się ukryć, że to o 500 mAh poniżej rynkowego standardu bateryjnego. Jak to się za to przyłoży na czas pracy? Okolice 5 do 6,5 godziny pracy na ekranie. Te niższe wyniki uzyskiwałem w bardzo dużych temperaturach na dworze i to było czuć, że Edge 50 Pro dodatkowo sam z siebie nagrzewał się. Ładowanie jest naprawdę spoko, bo mówimy tutaj o 125W ładowaniu kablowym, czyli od 0 do 100% w 19 minut naładujemy cały akumulator, a to kilka minut lepiej niż 125W ładowanie w Edge 40 Pro. Do tego mamy 50W ładowanie indukcyjne i patrząc na jego bezpośredniego rywala, czyli Poco F6 Pro, to mocny argument na rzecz Motorola. Jest też 10W ładowanie zwrotne.
Nie mamy jacka 3,5 mm, ale są głośniki stereo, które o dziwo potrafią odtworzyć dźwięk przestrzenny, a to na ogół jest wyłączone dla głośników w smartfonach i nawet trochę czuć ten efekt. Edge jest donośny i gra czysto, ale dalej gra głównie jednym głośnikiem, drugi jest taki bardziej pomocniczy. Nie zmienia to faktu, że coś tam niskich tonów usłyszycie. Na słuchawkach jest głęboko, fajnie rozchodzi się muzyka na boki, robiąc taką naturalną dookólność i efekt koncertowy, ale bez takiego taniego efektu 3D. W tym materiale chcę też powiedzieć dwa słowa o nowych słuchawkach Moto Buds Plus, które debiutowały razem z Edge'em 50 Pro. Motorola chyba jest bardzo z nich dumna, bo dawno nie było mowy o żadnych słuchawkach od tego producenta, ale ja mam kwaśną minę, gdy przychodzi mi o nich mówić. Zabrałem je na wyjazd i jestem bardzo rozczarowany. Może nie grałem źle, ale ANC mają bardzo przeciętne, żeby nie powiedzieć mierne, jak na tę cenę sprzętu. Często jedna ze słuchawek wyłącza redukcję szumów, dźwięk potrafi być zakłócany i przerywany niezależnie czy siedziałem w samolocie, czy w hotelowym pokoju. Bateria w słuchawkach potrafi bez przerwy działać raz 3 godziny, innym razem 5 godzin, także bardzo kapryśny to model. Za połowę tej ceny możecie kupić takie słuchawki od Tecno ze znacznie lepszym tłumieniem, może bardziej basowym dźwiękiem i jeżeli chodzi o walory takie czysto akustyczne jest trochę niżej, ale nie widzę na ten moment powodów kupowania Buds Plus.
Zmieniły się matryce aparatów i to tak naprawdę wszystkie. Mimo że mamy dalej 50-megapikselowy aparat główny, no to jest to trochę inna matryca. Inna rozdzielczość jest w szerokim kącie, bo nie mamy 50-megapikselowej jednostki, a w to miejsce mamy 13-megapikselowy sensor, ale dalej pozostawiono autofokus, czyli możemy zrobić fajne zdjęcia makro za pomocą tego obiektywu. Zmienił się bardzo wyraźnie teleobiektyw, który teraz ma 10 megapikseli zamiast 12, ale za to Motorola deklaruje nie dwukrotny, a trzykrotny zoom optyczny.
Co do AI w aparacie, to możecie włączyć automatyczne google'owe ulepszenie zdjęć od razu po zrobieniu foty, zamiast wchodzić w galerię i przeklikiwać to dla konkretnego zdjęcia. Jestem miło zaskoczony niewielką rozbieżnością kolorystyczną między szerokim kątem a głównym obiektywem. Lekko mniej są nasycone kolory na szerokim kącie, to fakt, ale tak naprawdę to wszystko, także naprawdę spoko to wygląda, tym bardziej, że szeroki kąt nie jest słabszy dynamicznie, a szczegółowość też trzyma poziom. Nieco podobnie kolorystycznie jest z teleobiektywem, ale naprawdę takie różnice są więcej niż akceptowalne. Trzykrotny zoom optyczny minimalnie może przyszumieć, ale detali jest dalej dużo, na tyle dużo, że spokojnie można określić go bezstratnym. Pięciokrotny zoom już wypuszcza na światło dzienne trochę artefaktów, ale one nie rzucają się jakoś bardzo w oczy. Spokojnie dalej są to używalne zdjęcia. Tryb nocny zmiękcza zdjęcia, wyrównuje biele i ostre punkty oświetlenia, obniżając przy tym też kontrast, co niestety odbija się czkawką na czarnych lub bardzo ciemnych kadrach. Balans na fotkach zróżnicowanych kolorystycznie jest finalnie udany. Zmiękczenie na trzykrotnym zoomie nie skutkuje wykrzaczeniem się zdjęć, także na przykład architektura fotografowana teleobiektywem w nocy dalej jest bardzo korzystna. Szeroki kąt w nocy daje radę, ale żadnych spektakularnych fot nie zrobicie nim.
Jest coś takiego jak adaptacyjna stabilizacja w filmach oparta o sztuczną inteligencję. Rzeczona stabilizacja świetnie radzi sobie szczególnie gdy trzymamy nieruchomo telefon, wtedy nie ma żadnych drgań, efekt jakby telefon stał dosłownie na statywie. Widać natomiast pewne procesowanie przy 4K i wideo wtedy lekko szumi, czego nie widuje się przy dobrym oświetleniu na tej rozdzielczości w podobnych Motorolach. Niemniej stabilizacja jest bardzo skuteczna. 4K jest słabe na szerokim kącie, ale na głównym obiektywie i teleobiektywie wygląda to w porządku. Pochwalam płynne przełączenie między obiektywami. Aparat do selfie ma 50 megapikseli i to również nowa matryca. Te zdjęcia są bardzo ostre, szczegółowe, potrafią też być skuteczne w trybie portretowym. Co więcej, w nocy jest bardzo ładne doświetlanie twarzy za pomocą ekranu i nie mamy takich charakterystycznych przepaleń na skórze. Tutaj ewidentnie może właśnie sztuczna inteligencja coś tam poprawia. Z tych zdjęć jestem zadowolony.
No kurczę, nie wiem. Mam nadzieję, że Hello UI, czyli ta nowa nakładka Motorola, nie będzie miała podobnych konsekwencji w innych smartfonach, czyli te pewne rozjazdy z szybkością, płynnością działania. Oby to były błędy wieku dziecięcego. Natomiast mam wrażenie, że Edge'a 50 Pro Motorola mogła trochę atrakcyjniej wycenić. Na starcie takie 2799 zł, 2699 zł to byłoby to, do czego Motorola nas przyzwyczaiła. Na ten moment trzeba rozważyć też inne smartfony i tutaj jednoznacznej decyzji w moim przypadku by nie było. Bardzo podobny smartfon wizualnie mam gdzieś tutaj za sobą, tyle że on kosztuje ułamek ceny tego smartfona, także na jego recenzję zaproszę Was w jednym z kolejnych odcinków. Tymczasem to wszystko z mojej strony. Cześć i do zobaczenia.